Spójrzcie, co on zrobił! Zobacz na to! O, co to jest? Ale straszne ty widzowie, ja muszę się schować. On właśnie stworzył masę torów na Wojanowicach i zobacz! Jeździ po całych Wojanowicach! I jak my tylko zniszczymy te tory, to on tworzy od razu kolejne w sekundę. I patrz, on tam pojechał, ale nie dajcie się zwieść. On robi takie kółeczka na Wojanowicach, więc za chwilę będzie tutaj znowu. Dobra, dlatego słuchajcie, szybko, czym prędzej chodźmy do Ptycha. Musimy wymyślić sposób na pokonanie go, bo jak zniszczymy te tory, to to nic nie daje. On po chwili zrobi kolejne, więc ja już nawet ich teraz nie będę niszczył. Ptycho też już miał wymyślać jakieś pomysły na zniszczenie go. Mam nadzieję, że coś wymyślił. Ptycho! Jesteś tutaj?
O, to jesteś, jesteś, jesteś?
No jestem w twoim domku, gdzie ty?
Dawaj na górę, na górę, za tobą, chodź.
O, tu, dobra.
Chodź.
Lecę.
Patrz, co mam, patrz, co zauważyłem, weź tylko lunetę.
Wynalazłeś się. Co to jest? To on właśnie, to ten Train Eater straszny!
Stary, weź lunetę, zobacz to!
Co? Ej, tam ktoś jest w środku!
No, ale nie chodzi mi o to, że to nie jest. Zobacz, że jakby do niego można wejść.
Ale to co, myślisz, żeby tam do środka do niego wejść, czy co?
Nie no, stary, co ty, przecież by nas zeżarł, ale wiesz co, wydaje mi się, że to jest może jakiś dom tej osoby czerwonej taki.
Ty, no właśnie, ktoś pilnuje tutaj wejścia do środka, ale ja nie wiem, kto to może być. Ta osoba wygląda bardzo strasznie.
Wiesz co, nigdy nie widziałem takiej osoby, a ty kojarzysz się ona z kimś, czy nie?
Nie, jest czerwona, a on miał tylko czerwone oczy, a tu jest na odwrót. On jest cały czerwony i tylko ma czarne oczy i do tego uśmiechniętą buźkę.
No odwrót. Podejrzane w sumie.
Czy to jest jakaś straszna wersja on, stron? A może to jest odwrotność on, czyli no.
No, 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 oby nie, nie.
No, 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 la policja! Ej, czekaj. Co to?
No co to było?
A! To coś mnie goni!
Co
Zostaw
Co to było?
jest?
mnie, ty glizdo, ty śledna! Co to
Patrz
On tu
jest?
to!
jest! I tam jest Nubek! Nubek, uciekaj przed nim!
Nie! A, co to jest?
Uciekaj, Nubek, ej, zatrzymał się ten, zobacz!
Glizda niebezpieczna, idźcie stąd, nie chcecie mnie jeść.
No, Nubek, nie łaź po pociągach, po torach, złaź z tych torów, Nubek!
O, Nubek, uciekaj! Szybko, szybko!
O, co to jest?
O, Nubek! No prawie cię zjadł, to jest Train Eater, on zjada osobę i nie wiadomo, co się dzieje potem z tobą, jak cię już zje.
No właśnie.
I ja cię kręcę, to, że już nigdy byście mogli mnie nie zobaczyć?
Oho.
No nie wiadomo, no może byś się zmienił w Train Eatera. Słuchajcie, wszystko jest możliwe, ale to już mnie denerwuje, że tutaj wszędzie te tory są. Moim zdaniem powinniśmy go pokonać, tylko jak?
No to ja nie mam żadnego pomysłu, co moglibyśmy zrobić, a ty, Nubek, masz jakiś pomysł?
Mi się wydaje, że tylko ja go mogę pokonać, jestem odpowiednią osobą.
No właśnie. <laughs>
Ja nie mogę, Nubek to jest Train Eater, a nie Creeper!
Ty byś w życiu go nie pokonał, zwłaszcza takimi nubskimi temami debilu.
No właśnie ty! Ej, ale...
Chyba ty.
Ej, chwila, to, ej, a skoro...
<laughs>
Ej, mam pomysł, ale chodźcie tutaj.
Co?
Tylko żeby on nie usłyszał. Co jeśli możemy go pokonać tylko jednym sposobem?
Jakim?
Jak można pokonać pociąg?
Nie wiem.
Pociągiem!
<laughs> Pociąg pociągiem? Jak?
Stary, zbudujmy pancerny pociąg i go pokonamy.
O! I pancerny, i żeby wjechać na jego tory i połączyć te tory i wykoleić pociągi, uderzyć pociąg w pociąg.
Taki wiesz, z obsydianu. Tak!
Ej, uważajcie, on już jest za nami znowu!
Zderzenie! A!
Aha, znowu tu leci! Idźmy.
Omega, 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 omega.
Tylko nie torami, tylko nie chodźcie torami, bo on nas może zeżreć!
Torami nie, ale chodźcie za mną, ja mam pomysł. On tutaj jeździ tą trasą, zobaczcie, ta trasa tutaj się zapętla. On tutaj jedzie, skręca w prawo, odsuńcie się od niego, odsuńcie się, dobra.
O jacie. O!
Jedzie dalej, o, jaki straszny.
Ale wiesz co, Tojtek? Dziwi mnie to, że codziennie są nowe tory na Wojanowice, on jej musi jakoś stawiać.
Tak, on je co chwilę stawia, ale nie wiadomo jak, może to robią jakieś jego osoby od środka.
Mam pytanie, ja mam nadzieję, że to na Dirtowice nie prowadzi przypadkiem.
No trochę prowadzi, ale tam zakręca.
Chyba prowadzi.
Co?
Tam zakręca z powrotem na Wojanowice, zobaczcie, jak on tam skręci w lewo, to wraca na Wojanowice, ale czekaj, zobaczcie na to. Tutaj zablokował naszą drogę, która była, widzicie?
Ciekawe czemu w sumie, nie?
W tym miejscu zbudujemy ten pancerny pociąg, a potem połączymy te tory i wjedziemy na tory tego strasznego Train Eatera.
Uuu. Wiesz co? Uważam, że to jest najlepszy pomysł, na jaki wpadłeś przez ostatnie 5 minut.
<laughs> Ej, patrzcie widzowie, jaką mam przekozacką koszulkę, ona ma taką...
O!
Czekaj, co? Ej, dobra.
Sorry, że się wystraszyłem, ale
Odwróć się, zobacz!
Oh my god, dobra.
to było niespodziewane, że się tu pojawił.
A bo mówiłem o koszuleczce, którą mam, zobacz jaka piękna i wskazuje, wo, jak moja team, ale chyba jeszcze jej nie ma na sklepie, widzowie, bo ona będzie już niedługo. <laughs> Ha, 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 sprawdzajcie stronę.
Uhuhu.
Aha, a teraz...
A będzie szybciej niż Wojanki, czy nie?
No będzie, <laughs> będzie akurat, bo Wojanki jeszcze chwilkę.
<laughs>
Ha, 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 ej, ale dobra. Słuchajcie, musimy zdobyć najpotężniejsze itemy. Chodźmy je zdobyć i zaraz się tutaj spotykamy z najmocniejszymi pancernymi itemami, jakie istnieją na Minecrafcie.
Dobra, to i to. To ty zbierz obsydian, a ja mam fajne ciekawe rzeczy do budowania.
Dobra, dobra, ptychu wynalazki, a ja obsydian. Dobra, jesteśmy już tutaj i mamy, patrzcie, jakie mocne itemy. Ha, ha, ha! Obsydianowe bloki, bo oczywiście to jest najmocniejsze.
Nubek, co ty przyniosłeś?
To jest najmocniejsze brakowało, gościu!
Nie no, gościu, to jest najgorsze właśnie, tego chowaj, tego jest za dużo. Mamy tutaj, patrzcie, takie kulczatki, które zablokują go na 100%, jak wchodzisz do nich, to dostajesz obrażenia. O tak, i słuchajcie, jest tego jeszcze znacznie więcej. Ej, nie, co ty zrobiłeś za pułapkę?
<laughs> No chciałem, żebyś to wszedł, no.
Ej, nic nie robi. <laughs>
Ej, no to nie działa! Zepsułem pułapkę!
No i teraz, ej, czekajcie, zabudujcie szybciutko tutaj, żeby nie widział. Może dirtem nawet, Nubek, żeby nie widział po
O! Dawaj
O, dobra,
prostu.
dirtem!
ja się zajmę tym.
No dobra, no i Nubek może się tym zająć, a my, no dawaj ptycho, robimy teraz.
Tworzymy nowy pociąg!
I nazwa tego pociągu nazwijmy, stację nazwiemy Niszczyciel Train Eatera.
Uuu!
Ej, coś ty kliknął!
Ile potrzebujemy? Ile potrzebujemy?
Ej, no dobra, wydaje mi się, że dobra, dwa, trzy.
A może 3?
Dobra, dawaj trzy, taką petardę w niego wjedziemy, taką z trzema normalnie, ja cię, ja cię.
<laughs> Dobra, ej, to będzie mocne, nie?
To będzie przepotężne, zabierzcie sobie troszeczkę budulca, troszeczkę tych rzeczy, tych rzeczy i jeszcze tych sobie zabierzemy. I słuchajcie, najważniejsze to mieć przód bardzo mocny, ale czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. Co?
On, czekaj, no czemu tak zabudowaliście krzywo?
No ale co, nie źle?
No, przecież on będzie to widział, zobacz, widzi przez te
To ładnie jest, co ty?
A, To akurat nubka sprawa.
Dziury tutaj.
Dobra, poprawię to.
No właśnie, zabudujcie lepiej, a jak nie ma tego Train Eatera, to zwróćcie uwagę, widzowie, on zawsze skręca pal, jedzie w tamtym kierunku, tam. Czyli my musimy robić odwrotnie nasz pociąg, bo jak my nim tutaj wjedziemy, to musimy na czołówę z nim jechać, wiesz, o co chodzi, mordeczko, tak po prostu bom, bom, czołówa. A tutaj, żeby tą czołówę zrobić, to w takim razie nasz Train Eater musi z tyłu mieć to spiczaste końcówki. Tak, z tyłu, nie z przodu, ptycho.
Ej, to i to, to i to. Wziąłem jeszcze bloki żelaza, bo żelazo też jest mocnym blokiem, nie?
Uuu, no wiadomo, że też jest mocnym blokiem, dlatego teraz będzie to na plus, o tak.
Uhuhu. Ej, a w ogóle mam coś dla ciebie. Mogę ci pożyczyć mój wynalazek do niszczenia tego.
Mhm.
Do niszczenia obsydiana.
Ej, co to jest?
Kilof taki fajny, szybki.
Co to? Wow, czemu to niszczy obsydian w sekundę?
Ej, wiesz co, bo to jest ten kilof, którym pomagałem ci budować tunel. Pamiętasz?
Wydajność 100, to jest kilo z wydajnością 100, on jest za mocny. Ty go chyba oszukujesz normalnie.
No.
Ty chyba, te twoje wynalazki są zbyt potężne.
Nieprawda!
Oj, patrzcie na to. O, w tym miejscu będą takie spiczaste rzeczy. O, czy wy to widzicie? To jest ultra potężne. I jeszcze z tej strony postawimy to. Pyk, pyk, ha, ha, ha.
Nubek, co ty robisz?
Testuję.
No nie w tym miejscu, no bo tutaj to przecież się nic nie zmieni.
Nubek!
Dobra, tutaj musimy tutaj i tutaj, tutaj kolejne spiczaste postawimy.
Dobra, sole.
Ej, ale mam pomysł fajny, zaraz to zrobię, nie?
<clears throat> Jaki pomysł?
Wiesz co, użyjemy do tego tych mega mocnych szyb, żebyśmy cośkolwiek też widzieli jakoś, nie?
O, właśnie, bo będziemy musieli widzieć, a może, no właśnie, może na górze zrobimy nasze siedzonka.
Ej, to też jest bardzo dobry pomysł!
Bo przecież jak Train Eater, jak w niego wjedziemy, to on jeszcze nas zje przez przypadek.
No właśnie, musimy to zrobić tak trochę, wiesz, wyżej musimy być faktycznie.
No właśnie, dlatego teraz patrzcie na to, zrobimy tutaj takie połączenie. Pyk, czekaj, czy to będzie działało, pyk. O tak, pyk, o, ale to jest potężne. Iś, od boku, kolejne iś, od boku znowu z tej strony, iś.
Uhuhu.
Nie wierzę, że to będzie miało takie potężniackie moce. O tak.
Ej, to będzie taki pociąg
A wiedziałeś, że teraz w Super Combo można wziąć też McNuggets? A, wiedziałeś.
kozacki, nie?
Największy, najbardziej, słuchajcie, pociąg normalnie taki militarny, słuchaj.
To prawda, to prawda.
I
A ten zjadacz już coś zjadł na Wojanowicach, czy nic?
no pewnie zaraz ciebie zje, no bo jak tak będziesz wchodził na tory.
<laughs> No właśnie.
O.
Co, ja nie zjadalny.
No, bo to jest Dirta, to on nie będzie trawił chyba tego Dirta. Dobra, pyk. I tutaj jeszcze zrobimy tak, pyk. Ja cię kręcę. Dobra, ja cię kręcę i wykręcę.
To jest to i to.
Przecież to wygląda przepięknie. I teraz z tej strony. Co, widzisz, jakie zabezpieczenia?
Uuu, całkiem niezłe.
Widzisz to? Jak on to wiedzie, to ino kabum!
No.
Nie będzie Train Eatera!
No, całkiem to ci się udało, muszę przyznać, muszę przyznać.
<laughs> No jak? No jak? Jak Nubek oceniasz? <laughs>
3 na 10.
<laughs> Dobrze, Nubek, dobrze.
Dobra, Nubek, ty sobie normalnie... Ty sobie przesadzasz, Nubek. Ja ci zaraz dam. Patrz, a tutaj będą toki zabezpieczenia. O, o, o. I od góry nas nie dostanie się do nas. Nie dostanie się do nas, bo mamy tak, tak, tak.
Ej, to i to, ale mam dobrą rzecz, nie?
Jaką znowu?
Stary, patrz to, nie?
Coś tutaj.
Pam, pam, pam!
Wow! Jak będzie chciał z tyłu wjechać i rozwalić, to my go wtedy rozwalimy. O tak!
No, to prawda, to prawda.
Co by tutaj można było? Jeszcze od boku patrz, co damy. O tak!
Co dajesz od boku?
Trzy warstwy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Ej, to! Ej, stary, to będzie takie mocne.
<coughs> To jest ultra potężne. Zobacz na to.
Uuu.
Najbardziej zabezpieczony pociąg na świecie.
Ej, wiesz, czego nam brakuje?
Nie.
Brakuje... Ała! Wpadłem!
Gdzie ty?
Pomocy!
PDP, no idę cię
Pomocy!
Czy ty
Wyciągnij!
nie mogę tu wejść.
wpadłeś w te rzeczy?
O, dobra, brakuje nam armaty, ale nie mamy armaty.
Armaty, a co to nie statki? Chociaż no w sumie armata byłaby fajna.
<laughs> Byłaby fajna, co?
<laughs> No armatą to by się można było z nim strzelać, tym trainiterem. To by było dopiero, widzowie. Nie no, my go musimy pokonać, widzowie.
No.
Nie ma innej opcji nawet. On...
Nie ma, nie ma. Ej, to i tak, a pytanie, czy my mamy być zabudowani jakoś?
Z tej strony, więc wiesz... A, teraz ja w to wszedłem! A, dobra, żyję.
Dobra, czekaj, zrobimy tu i zrobimy tu.
A ja z tej strony...
1, 2, 3, o.
Ładnie to wygląda, ale jeszcze dobudujemy sobie tu i dobudujemy sobie tu.
I normalnie na solówę z nim lecimy?
No, ała!
Na czołówę wjeżdżamy w niego i go rozwalamy.
No? Tak właśnie będzie.
I Trainitera nie będzie, nie będzie go. Nie będzie, będzie rozwalony.
Nie będzie, nie będzie.
Wiesz?
Dobra, ja tutaj zrobię jeszcze takie szybę.
A shiba, a shiba!
Taką szybę. Żebyśmy widzieli, żeby nam się nic nie stało.
Dobra, a ja zrobię tutaj schody.
Ej, stary, to nikt takiego pociągu nigdy nie zrobił, jestem tego pewien, nie?
A. <laughs> No ja myślę, słuchaj, to jest najmocniejszy pociąg.
Stary, no widzisz to? Wiesz, to jest stary, to jest nie do pokonania, nie?
No to jest... Co jest grane? Dobra, ptycho, idź.
A zabudujemy górę jeszcze, czy już zostawiamy tak?
No.
Co? Co?
A.
Nie, nie mogę, nie mogę. Co to miało być? Co za normalnie debil!
No, to akurat prawda.
Zginął sobie od tego pociągu. Dobra, ja myślę, że ten pociąg jest mniej więcej już skończony, ale pytanie, czy da się nim ruszyć. Sobie zrobimy takie przejście. O, i czekaj, czy ja teraz mogę sobie tutaj kliknąć? Jak to się robiło?
Czekaj, czekaj. Czekaj, mamy jakiś błąd. Wagon pierwszy, nieprzesuwalne bloki, obsydian.
Nie! <laughs> Co?
No, jest jakiś problem, stary.
Nie gadaj, że obsydianem nie da się.
Ale wiesz co, no tylko na jakim... Pokazuje mi tylko jeden, więc możemy to naprawić chyba.
Jeden blok? A może...
No.
A, czemu na tym skakałem? I nagle...
No. Któryś blok wagi, dobra, ja to naprawię, chłopaki, ja to naprawię.
Ty jest... O.
Okej, udało nam się zmienić ten pociąg. No trochę było roboty, bo musieliśmy jeszcze przerobić kilka rzeczy, ale teraz to jest naprawdę pociąg niszczycielski.
To prawda, ja nie jestem niszczycielem dobrej zabawy, co nie?
Prawda jest taka, że ja to naprawiłem.
A ty Nowek...
Nieprawda!
Nieprawda, ty to tylko patrzyłeś, ha, na pewno.
Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
No nie, bo to jeszcze zepsujesz.
Co?
Dobra.
No właśnie, tutaj nic nie budować, proszę.
Czy to działa? Uwaga, proszę, powiedzcie mi, że to działa, uwaga.
O. Jedziemy!
Jedziemy, ale czekaj.
O, jedna strona się nie załapała, co?
No nie, jedna strona tych zabezpieczeń się nie załapała.
O nie, stary, czyli jesteśmy troszeczkę bardziej narażeni.
Co jest?
Ej, co to ma być?
Ej!
Wypadniemy z pociągu!
Ej, dobra, sorry, czekaj.
Trzeba zniszczyć tamto!
Trzeba dobra, cofam, to wy to zniszczcie, a ja, o, ja mam pomysł.
Dobra, chodź, Nubeczek.
Ja w ogóle nawet tym nie chcę prowadzić.
Idę, idę.
Ja na górę lecę.
To kto będzie tym prowadzić?
<laughs>
Ja jestem odpowiedni.
To?
No tak myślę, że jest git nawet. On jest niepoczytalny, więc pasuje, bardzo dobry
No i to, jak to Nubek?
Co ci się nie podoba, Krysiu?
pomysł. Ej, musimy...
Ja nie mogę.
Zobaczcie, musimy teraz poczekać, jak przejedzie Train Eater, to my wtedy niszczymy tutaj i łączymy te tory po prostu, wiesz, o co chodzi?
No, no, no. A, tak, tak, tak. To wiecie co, to poczekajmy tutaj, jak on przejedzie, to od razu szybko zniszczymy i połączymy.
Tak. Patrz, on już jedzie! Dobra, przygotujmy się, przygotujmy się.
Dobra, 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 tylko uważajcie, żeby go, żeby...
Halo, Train Eaterze, chodź to!
Stój, to ty głupku!
Aaaa! Dobra.
A! O! Stary, to było tak ryzykowne!
Ale jest duży.
Ej, uważaj, uważaj, bo on ma jeszcze z tyłu oczy za tym.
A, nie, Nubek, Nubek!
Ej, zatrzymał się na chwilę. Dobra, dobra.
Co robi?
Pojechał dalej, pojechał dalej.
Dobra, nie rób nic.
Ale ma, uważajcie, bo ma oczy wszędzie wokół głowy. Okej.
A, nie, powiedz kiedy, powiedz kiedy.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze jedzie, jeszcze jedzie.
Aha.
Jeszcze jedzie, powoli, lekko zanika. I 3, 2, 1, już! Dobra.
Dobra, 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 szybko masz tory, masz tory, masz tory, masz tory.
Niszczymy to, łączymy z tym.
Łącz to, łącz to, łącz to, łącz to, łącz to, łącz to.
On jeszcze nie wie, czego
Jest!
I teraz wjeżdżaj tym pociągiem, wjeżdżaj tym pociągiem tutaj, bo
czeka. Idę, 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 biegnę do niego!
Nubek, szybko, szybko!
musimy połączyć z powrotem te tory, żeby znowu zapętlić tutaj to miejsce. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj!
No!
Nubek, szybko!
Nie mogę tu wejść, już biegnę, dobra, jestem prawie w środku.
Dawaj! Ja cię nie mogę! Dobra.
I szybko i do przodu, do przodu!
Do przodu, do przodu.
Odpalam tą maszynę, odpalam,
Dajesz, dajesz, dajesz,
Do przodu.
odpalam!
dajesz!
Dobrze, dobrze. O, ale potężna!
O kurde, stary! <laughs>
Jo, dobra, nie jedzie jeszcze. Dobrze, jeszcze trochę do przodu, jeszcze do przodu, jeszcze do przodu, jeszcze, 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 jeszcze.
Do przodu, jeszcze, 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 jeszcze! Dobra.
Dobra, dzięki.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Okej, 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 teraz tu.
No.
I teraz tu. Jeszcze do przodu. Zniszcz to, zniszcz to, zniszcz to. Mamy to!
Jest! Mamy to! I czekaj, czekaj.
I teraz ten. Dobra, dobra, dobra.
Do mnie chodźcie szybko, do środka, do środka!
O kurde.
Lecimy do środka.
Szybko biegnę, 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 biegnę.
I w drugą stronę musimy jechać, w drugą stronę, bo on tam zaraz wyjedzie, on za chwilę tam może wyjechać. Dobra, wszystko przygotowane, myślę, że teraz już jest czas na to, żeby pojechać do przodu. Nubek, ruszaj!
Dawaj, Nubeczek!
Jedziemy!
Dobrze, dobrze, z prędkością. Ej, ja tam widzę! Train Eater się zbliża!
Oj, stary, patrz to, on tam jedzie!
No to dobrze, zaraz po nim będzie.
Dobrze, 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 dobrze.
Czemu tak wolno jedziemy? Ej, dobra, chyba szybciej.
No wolno. Musimy się rozpędzić, żeby w niego wjechać z największą mocą świata!
Come on, dobra!
Dawaj, ej, czekaj, on się zatrzymał, Nubek, stop!
Ej. Czekaj, ej, ej, ej. On zaczął się cofać, on się chyba przestraszył.
Oj.
Czekaj.
Co to jest? Co jest?
Ej, on się nas nie boi. On się nas nie boi, ty!
On się nas nie boi!
Co się dzieje teraz?
I patrz, patrz, co on robi?
Co? On tak stoi, zatrzymuje się, jakby coś próbował. Co on robi?
Chłopaki, może wycofanie, co? Może wycofanie?
On jedzie chyba w naszą stronę. Cofaj, no bo może jednak
Dobra, cofamy stąd!
Cofaj, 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 cofaj!
musimy... Nie, nie, bo jak on wybuchnie i rozwali te wszystkie skiny, dawajcie tutaj, dawajcie tutaj gdzieś.
Tak, to nie może być przy skinach, tutaj gdzieś, o tutaj, tutaj gdzieś.
Tak. Nie przy skinach, tutaj.
Okej, jadę dalej, jadę dalej, jasne.
Bo jeżeli on wybuchnie, to będzie po nas.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, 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 dobrze, musimy tutaj przymierzyć się. Tutaj, gdzie jest mało miejsca właśnie.
Okej.
Ej, czekaj, bo zaraz wypadnę, bo zaraz wypadnę.
Tu się zatrzymajmy gdzieś, no.
Jesteś? O, dobra, dobra, dobra.
Uważaj. O, tu jest dobre miejsce, to jest dobre miejsce.
Jest dobre miejsce? O, dobra, dobra.
Tak.
Najlepsze miejsce.
Zbliża się, zbliża się, zbliża się!
Co?
Ej, czekaj, co on odwala?
Co on robi? Uważajcie!
Dlaczego on się zbliża i on się nas w ogóle nie boi? On do nas podjeżdża, co to ma być?
Co to ma znaczyć?
Co ty tam myślisz?
Stary!
Ej, co on? Ej, on nas zjada!
Co? Ej!
Zobacz! Zobacz!
Co to ma być, stary?
Ej!
Patrz to!
On nas zjada, a ja się tutaj uwięziłem! Czekaj! On mnie zaraz zje! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
O nie, patrz to!
Ja muszę stąd się szybko wydostać. Wydostańcie mnie stąd, wydostańcie mnie, Nubek, wydostań mnie stąd, on mnie zjada!
To jest stary, stój, to uciekaj!
O, dobra, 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 dobra. Uciekaj, czekaj, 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 czekaj. Co on tu odwala? On zjadł ten nasz cały pociąg, co jest grane?
Patrz to! Co jest? Ej, nawet zjadł tory!
Ej, patrz, zjadł nawet razem z torami, co tu się odwaliło? O mega.
Ej, ale on przez to nie przyjedzie dalej, to i to!
Dobra, zostały zniszczone tory i w sumie nie przyjedzie, więc na chwilę go zatrzymaliśmy, ale nic to nie dało, nie rozwaliliśmy go tak, jak mieliśmy w planach.
Ty patrz, on się cofa!
Gdzie on się cofa teraz? O nie.
O nie wiem, nie wiem, to jest zbyt straszne.
Wygląda, jakby się rozpędzał. Ej, czekaj, czy on przeskoczy przez te tory, czy co?
Stary, co to ma być?
Ej! A, zatrzymał
Co on robi?
O, to ja się nim zajmę.
się. Dawaj, klep go, klep go, rozwalamy go!
Ty lamusie masz! A ty!
O, nie będzie cię tutaj zostać. Ej, gdzie on zniknął?
Co? Gdzie on jest?
Co się stało, chłopaki?
Czekaj.
Co to miało być?
Ej! On się teleportnął na naszych oczach!
Pusty jeden ma za swoje dzieci!
A, ucieka, ucieka znowu, znowu ucieka, a masz! O nie, no już go nie dogonimy, znowu.
Dawać go, chłopaki, szybko, szybko!
To jest koniec, to jest koniec, uciekł nam, ale zobaczcie, co zrobił z naszą pułapką, to nic nie dało!
Ej, ale to on się zachował jak pociąg widmo, on się teleportował praktycznie!
Ej, serio, on się teleportował, czyli już wiemy, w ostatnim odcinku też się teleportował. Dzisiaj też on się umie teleportować.
O nie.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie.